Siemka, to Maklek i witam was w dziewiątym już odcinku naszego Let's Playa. Wraz ze mną grają dzisiaj Gutek
Siema.
oraz Paku.
Witajcie.
No i nasza ostatnia dziewczynka, czyli Kajman.
Siemano.
E, dzisiaj, jak widzicie, kosimy sobie trawkę, zbieramy ją, będziemy ją kisić. No, mieliśmy drobne kłopoty techniczne, ale dajemy radę, jak widać.
Nadal mamy kłopoty techniczne, bo nam się kosiarka zepsuła i nie grabi wszystkiego tak, jak powinna.
E, no cóż, bywa, widzę, że po prostu podniosłeś e, ten, to coś tam, jak to się tam fachowo nazywa, nie wiem.
Jedź, Gutku.
Ale mamy klops. Sorry, nie widziałem.
Bo Tomek nie umie jeździć.
Nie, Tomuś ma napompowane hamulce w Johnaku.
No przejedźcie.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Nie, bo to po prostu jest
Czekaj, czekaj.
Powoli, bo mi <clears throat> biegi wyskakują.
szatański ciągnik.
<laughs> Już teraz?
Hydrostat się psuje.
Bez przesady, kurna, nowy sprzęt. Boże, przecież go wczoraj przywiozłem z Ameryki. Fakt, że używany. Dobra, Paku, możesz się tutaj gdzieś ustawić za mną.
Oj, skosiłem.
Jadę, jadę.
Oj, oj, oj. Pszenicę skosiłem.
<laughs> Stoi, Kajman. Dobra, a...
Trochę dostałeś karoserii.
Oj, tam to tylko trawa. No więc tak, może, może na dzień dobry powiemy wam, czym jeździmy. I niech zacznie Gutek, ponieważ to on jest waszym kamerzystą.
<laughs> To się kameruje. Tak, miałem tak nie robić na Let's Playu, ale trudno.
Nie, nie działa.
Jeżdżę Valtrą, Valmet i tyle o niej wiem w sumie. Przodu ko kosiarka standardowa z gry Poetinger, czy jak to się czyta. A z tyłu mam Kronę G X T trzysta osiemdziesiąt jeden, ale przez was przepuściłem. Tak, od razu powiem, że ta kosiarka nie działa w multi i nie widzę, co ja koszę.
Okej.
Paku, nie wjeżdżaj na wałki.
Nie polecamy jej, mimo to będzie ta pa...
Ops, ops, ops.
Oj, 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 oj.
mimo, mimo to będzie ta maszyna w paczce.
Jedź trochę dalej. Trochę.
Chyba że znajdziemy jakąś lepszą kosiareczkę dla was do tej paczki. No zobaczymy. E, no dobra, więc ja jeżdżę Jonasem sześćdziesiąt osiem dwadzieścia bez wersji premium, czyli zwykła skrzynia manualna. E, do tego figielka mm, gigantka oczywiście dwieście sześćdziesiąt osiem A S W. Była ona bodajże na tym konkursie Mod Contest. E, no i ogólnie bardzo fajny sprzęt, mogę polecić bez problemu, bardzo ciekawy. Może poza tym, że się szybko napełnia, jest w porządku.
I poza tym, że przy wysypywaniu yy, nie pamiętam nigdy, jak to się nazywa, ale ta... No ten taki obrazek z, yy, z uprawą
Skin, no, upraw, ściętej uprawy, przesuwa się dziko.
dosyć dziwnie się zachowuje.
No cóż, nie można nic.
No dobra, co tam jeszcze? Kajman.
No ja jeżdżę Dirkiem siedem osiem zero zero.
zero zero?
No oczywiście ze standardowym e, podbieraczem John Deere'a. I tu chyba jest wersja trzymetrowa.
No nie dwa i pół, no dwa i trzy.
Chyba trzy.
To zostaje nam, po której wiecznie się na coś wkurza, że coś mu nie działa.
Ale ja mam od ciebie, ja mam mechanik Tomka, więc Tomek opowie o moim ciągniku.
Spoko zatem. Ee, ciągnik, którym porusza się Paku, to Claas Arion z serii... Ee,
sześćset czterdzieści.
no widzicie, Gutek wie lepiej ode mnie.
No bo ja miałem nim jeździć.
<laughs>
Paku, no czy jeszcze nie?
Pełno, pełno, ale to się obija.
Do tego kronówecza z, do tego kronówka z, na
No to jedź, jedź, bo zaraz będzie przestój.
No, kłamiesz, bo to jest Joskin.
dwóch osiach. To był Joskin? Z Krony A S W?
Tomek zawsze kłamie.
Nie, to mi się coś pomyliło. No, za dużo maszyn po prostu ostatnio przeglądałem i się już pie... <clears throat> No, wiecie co się robi?
Pies?
Miesza mi się.
Muszę zmienić mechanika. <laughs> Kto chce zostać mechanikiem?
Mechanik, mechanik, mechanik miał dzisiaj ciężki dzień w pracy, więc wiesz, musisz to wybaczyć.
Miałem ciężki dzień.
Ja już...
To nie ja miałem kosić.
No, dasz radę.
I nie mówcie mi, że tak się nie kosi.
Zostałeś zmuszony.
Muszę tak kosić, żeby oni wiedzieli, gdzie mają kosić, bo tylna kosiarka nie działa u nich. Widzą tylko ślad poprzedniej, dlatego muszę kosić w paskach, nie w koło, czy jakoś inaczej, żeby wiedzieli, którędy mają jechać, żeby coś się zbierało. A, ominąłem. No i...
Mam, na mam nadzieję, że zrozumieliście chociaż połowę z tego, co mówił Gutek, <laughs> bo ja nie zrozumiałem.
Bo ja nic. Tu ładne zakola zrobimy. No jedź, jedź.
A, ja. O, przepuść mnie.
A ja tego nie zbiorę, tyle będzie.
Dziękuję.
No to to nie jest
Trudno, zostanie na polu. Będą miały króliki co jeść. Znaczy te zające. Poczekaj, Kajmanku, zaraz tutaj zajadę.
zając.
Spoko.
Gdzieś ty zająca widział.
Ale powiem wam, że...
Pozdrowienia dla zająca z mojej klasy. O ile nas ogląda.
O matko, się rozpędziłem.
Ojoj, mi się... Ja, ja tak samo.
Zepsuło ci się? Znowu ci hydrostat zepsuł?
No, co, coś mu się dzieje. Będzie trzeba do mechanika oddać.
I ja się za to nie biorę.
Mu nie
Ale może
Ale muszę...
dawaj, bo psuje.
się jakoś znajdzie.
No jasne.
Tak, muszę wam odpowiedzieć na jedno zasadnicze, ważne pytanie, które pada bardzo często. Dlaczego wy nie macie lagów? Otóż lagi mamy, znaczy się ja nie mam, oni mają. Ja jestem hosterem i dlatego ja nagrywam. Hoster nigdy nie ma lagów.
Dlatego Tomuś postanowił...
Jeżeli macie lagi hostując grę, znaczy, że powinniście swój komputer wyrzucić za okno. To jest wina komputera, nie internetu w takim wypadku.
Tak więc Tomuś postanowił wymyśleć nowy poradniczek, który się ukaże już niedługo, pokazujący wam, który obiecuję już chyba od pół roku.
Zrozumieli? A, tak, no, no, no.
<laughs> No mniejsza, w każdym razie może uda mi się stworzyć, jeśli Gutek pozwoli, stworzyć ładny poradniczek odnośnie tego właśnie, jak prawidłowo skonfigurować multi i jak grać, żeby nie mieć lagów, no przynajmniej je zniwelować. No, także to tyle. Może kogoś wezmę do pomocy. Paku, nie trzymaj się, bo mi kradniesz trawę! Ty kradniesz mi trawę!
Parku zostałem, dobra.
Paku, zostań, waruj. Co? Tak to robi twój ciągnik bez tłumika. Dobra, siedemdziesiąt procent. No.
Szybko idzie.
Szybko i właśnie, kurde, moja przyczepa jest taka...
Ale mi krzywo idzie.
Oj. To problem dla Kajmana, nie dla mnie.
Jakoś damy radę.
Uuu.
O robocie ty stawiasz litra.
Lol. Ale po robocie.
Za te, za te, za te krzywizny.
<laughs> Dobra, Paku, do dzieła.
Oj, tam zdaje ci się.
A ja rzucam dwójkę i spierdzielam. Boże, ale ta skrzynia manualna mnie dobija. Następnym razem biorę wersję premium.
Jak
Nie stać się.
Ale sprzedam tego, wezmę pieniądze z dopłat, <laughs> będzie
będziecie stać.
No i tylko skrzynię kupisz.
dobrze. No, dokładnie. Nie, coś te skrzynie od premium nie są takie drogie. Ewentualnie poproszę mojego brata, żeby mi zrobił skrzynię premium do John Deere'a. Zrobi ją na bazie skrzyni od Malucha i Żuka.
Tak, w garażu wieczorem.
Będzie, będzie lepsza od oryginalnej. No cóż.
Więcej biegów.
Albo do Opla sobie zrobię. Lol, to będzie coś.
Nie słuchajcie go. On jeździ niemieckim samochodem.
<laughs> No co, nie wolno mi.
Oplem.
Oplem, Opel Vectra B.
No nie przyznawaj się.
Dlaczego? Fajne samochody. Ty, to była klasa średnia albo średnia premium. To jest normalnie szał na wsi.
Była klasa robotnicza.
<laughs> No sorry, u nich klasa robotnicza zarabiała tyle, co u nas doktorzy, no więc... Ale Bayer, i to magia jest tutaj na tej pryzmie, dlatego że yy, mogę wywalać na całej kupie, nie potrzebuję szukać tego porytego triggera.
No. Dopiero to odkryłeś?
No. O, właśnie. <laughs> Kilka słów odnośnie mapy. Gramy na Boćkowie przerobionym
Boćkowo V trzy jeden? V trzy jeden chyba.
No dokładnie.
Nie jest to mapa Boćka, od razu mówię, żeby nie było takich jakichś komentarzy. Jest to mapa w Baj i Wojtyła dwadzieścia osiem, chyba taki miał nick. Mapę znajdziecie oczywiście na naszej stronie L S world kropka p l. Tak.
zatem Będziecie mieli paczkę z, mam nadzieję, zmienioną kosiarką, bo ta, jak widzicie, się spisuje tak sobie.
Będziecie mieli paczkę z tą kosiarką.
Gutku, mam wiadomość dla ciebie.
Paku, stój.
Otóż modele do mapy postępują już coraz lepiej.
Do tyłu i kręcisz.
To sam będziesz tą mapę robił.
Znaczy idzie to w ogóle. Dlaczego?
No bo mi się już nie chce.
Spoko. Ferie się kończą i gra w Skyrima.
Oj tam, Skyrim rządzi ogólnie.
No właśnie. Też lubię. Kto nie grał, nie żałuje, chyba że nie lubicie R P G. Co tam, już widzę, że mogę wjeżdżać, co?
Tak, już, dawaj, dawaj tutaj.
Czemu, czemu Pak jedzie z prawej strony?
Oj, bo Paku jest z lewy.
A tak jak...
<laughs> Pak jest.
Jak kosimy na prosto, to nic nie szkodzi.
No, podjeżdżam.
Dobra.
Czuję, że jak ja skończę, to ja się przesiadam do mojego Claasa. Dla Paka kupimy jeszcze jedną przyczepę, bo widzę, że nie, nie nadążacie.
Chętnie. Kupcie jeszcze jedną jaskinikę. Dobra, widzę, że już mnie Kajman złapał na celownik.
No, akurat udało się.
Oj, to mi zabrzmiało troszkę niemiecko.
No sorry, ja nie mam celownika w aucie.
Podjeżdża mi tu snajperem.
<laughs> Ja nie mam celownika w aucie, jak niektórzy.
A cholera cię tam wie.
Nie, ja nie mam. Ople nie miały celownika. O, o, Ople miały taką, taki piorunek, jak miał Harry Potter na czole.
Mhm.
No się śmiałem, że kurna, mam wóz Harry'ego Pottera. No cóż.
Harry Potter był Niemcem.
Nie. Chociaż widziałem zdjęcie w tym gdzieś w internecie, gdzie jest żołnierz, nie pamiętam w jakim mundurze, natomiast miał on, był on mm, łudząco podobny do Harry'ego Pottera.
Cicho.
To motywatory.
Chyba tak. Znaczy nie, może i nie demoty, ale bo demo, na demoty nie wchodzę, gdyż tak, demoty są złe.
Albo na mistrzach.
Oj, czekaj, bo mi się skrzynia zablokowała.
Tak, demoty śmierdzą gimnazjalistami.
Yy,
Ale...
gimnazjalistkami chciałeś chyba powiedzieć, ponieważ
Możliwe, nie wiem, nie wchodzę tam od kilku miesięcy. Troszkę ta mapa jest e, niedopracowana, bo trawa za szybko rośnie i już skosiłem nowo wyrośniętą trawę.
i ona się nie zbiera, z tego co pamiętam.
Mniejsza o to.
No także tutaj już będziemy się ustawić. Jeszcze tego mamy, a skończymy całkiem szybko. Paku, gdzie jesteś?
Pędzę, pędzę jak pędziwiatr.
Myślałem, że bimber pędzisz.
Pędzę, a zakręt.
<laughs> Kajmanowi się dziwnie rura ustawia.
Nie, ja nie pędzę.
No niestety mam samą rurę w sieczkarni, jest to wina skryptu trzysta sześćdziesiąt, kręci się ile, ile wlezie.
Uwaga, Paku leci na czołówkę. Dobra. Wyrobił się.
Szkoda.
No, ja wiem, że ty byś miał wtedy co kręcić.
Byłoby ciekawiej.
Nie, bez takich wpadek.
A, z zamierzenia ten odcinek miał być krótszy niż dwadzieścia minut.
E,
Chyba nie wyjdzie.
chyba nie idzie, tak.
A właśnie, jeszcze jedna rzecz ze świeżynek. Dobra, Paku, możesz podjeżdżać. Takich świeżynek internetowych, mianowicie w Polsce niedługo wchodzi dość głośna ustawa odnośnie... Hmm, czego? Gutu?
Oj, yy, piractwa.
Piractwa to mało powiedziane, gdyż wchodzi ustawa odnośnie pilnowania nazw w internecie. Yy, będziemy po prostu mieli tutaj taką, taką, taki chiński internet, bo w Chinach na przykład blokują internet, jest cenzurowany. No i my też będziemy taki mieć, w Chinach też.
W Korei.
No i my będziemy właśnie mieć taką chińskie, chińską wersję, znaczy polską wersję chińskiej ustawy o cenzurowaniu internetu, to wchodzi z Unii Europejskiej. No mniejsza. W każdym razie nazywa się to ACTA, pisane przez C. Jest to złe.
Tak. A Paku mi ustąpi miejsca w moim klasie.
Jest to...
Wyjdź, Paku, wyjdź. Ja chcę pojeździć.
Bierz Waltrę i...
No dobra.
Waltrę na farmę i masz przyczepę pod sklepem.
O matko boska. Krzaki, jakie ładne. Wiecie, że krzaki ładnie wyglądają z bliska?
Nie wiemy.
Boże. Zawsze koło nich przejeżdżam i podejrzewam, że są tak piękne w środku.
Przejeżdżasz, tak, jak się zataczasz z powrotem do domu. No ale te krzaki są piękne.
<laughs> W ogóle nie myśleć, co ludzie robią. Dobra, mniejsza. Wracając do akty, no cóż, na pewno jest, widzieliście sporo filmików w necie, co niektórzy przynajmniej z was, którzy oglądają coś więcej poza filmikami z L S a. Na pewno widzieliście też e, wszelkie akcje popierane przez co popularniejszych polskich blogerów, e, blogerów e, i kogo tam jeszcze. No mniejsza. Na pewno e, jesteśmy sercem i ciałem i duchem i nie wiem czym jeszcze popieramy tą akcję, gdyż nie chcemy, aby nam cenzurowano internet. Jak to będzie wyglądać w praktyce? Także możecie zostać... E,
Tak jak to już wygląda w Ameryce.
czyli możecie po prostu...
Czyli Mega Upload został zamknięty. Twórcy Mega Uploada siedzą w więzieniu od wczoraj, nie wiem czy wiecie. Tak samo Mega Video, bo to jeden serwis był.
No, także... No, teoretycznie tak naprawdę chodzi o to, żeby rząd nas bardziej kontrolował, to po pierwsze, a po drugie, żeby panowie, którzy, panowie, duże koncerny fonograficzne, muzyczne, filmowe, żeby wypychały sobie kieszonkę kasą, zielonymi banknotami, ponieważ według nich filmy, które oglądamy, są, które są streamowane właśnie na przykład na Megawideo czy innym cudzie, no niestety dla nich to jest strata kasy.
Źli ludzie.
Nie dopuszczają do siebie myśli, że wypuszczają badziewie. No sorry, większość ludzi z tego, przynajmniej z mojego kręgu, woli najpierw obejrzeć taki filmik sobie, nawet w byle jakiej jakości, nawet nie cały, ale chce go sobie obejrzeć najpierw w domowym zaciszu, by potem stwierdzić, czy warto do niego iść do, do, na niego iść do kina. Niestety w większości przypadków wygląda to tak, że nie warto.
No.
Kajman, stój, bo ja już jadę.
No, Tomek, ty już podjedź.
Tomuś, na, Tomuś jeżdża z odsieczą.
Kawałek brakuje, ale już ci ustąpię.
Dzia, dobra.
No, także...
Tu powi- powinny koguty świecić, jak, jak macie pełno.
O, widzisz, dobra, teraz będę to pamiętał.
Oj, komuś po zbożu i ludzie znowu nie jeździ się po czyimś zbożu. A co mnie to obchodzi?
Ciul, to jest, to jest zboże gumy.
Stać mnie.
<laughs> To jest zboże gumy tym razem. Nie, może gumy to nie. To jest papachaja zboże.
Żartowałem. No.
A ja się zastanawiałem, czemu nie mogę filmu w internecie obejrzeć.
Który?
To Paku nie wiedział, że mega wideo.
Tych z mega wideo.
Na mega wideo.
Ale najśmieszniejsze jest to, że wczoraj sprawą zajęli się anonimowi, nasi kochani oczywiście, i siedem wielkich stron właśnie tych wydawnictw fonograficznych przestało działać.
Wiecie...
Tak samo jak strona y, policji Utah i strona F B I. Co by było śmieszniejsze.
No, także nie ma to jak przeciążenie serwera i skikowanie całego systemu. No cóż.
Dodatkowo sprawa tak się nagłośniła w necie, bo na wszystkich większych portalach i ludzie, którzy chcieli sprawdzić, czy naprawdę nie działa, już dobijali tych leżących, bo wchodzili, żeby popatrzeć, czy strona nie działa i dodatkowe obciążenie serwera robili.
Także podejrzewam, że no niezły zgon był na przynajmniej kilka ładnych godzin. No cóż, panowie są sobie winni. Także pobieraj, nie popierajcie tej ustawy, to jest chore, to jest brzydkie, nie wiem, gada, powiedzcie o tym znajomych, ktoś może będzie miał fajny pomysł, jak to, jak temu zaprzeczyć, czy cokolwiek, no nie wiem. Chociaż jesteśmy, no niestety, jesteśmy w państwie komunistycznym, chociaż według większości e, ludzi oglądających A W T V N, A W T V P, e, A W Polsat, chociaż Polsat jest taki, że aha, T V trwa.
A W Polsat i A W T V Trwam. Polsat jest najmniej
Nie!
To ja, to, to mój program.
stronniczy z tego wszystkiego.
Ej, T V trwa przecież już stracił koncesję.
Tak, stracił koncesję cyfrową.
A? A? A?
Nie wiem, czy wiesz, na analogowej telewizji będzie nadawany do dwa tysiące trzynastego roku chyba.
No ale
Nie wiem, nie interesuję się tym.
ponieważ w dwa tysiące trzynastym roku wchodzi telewizja cyfrowa na całego.
Cyfryzacja telewizji.
U mnie już na wiosnę tej, na wiosnę tego roku, także zajebiście.
Dla mnie to całkiem mogliby ją zlikwidować, bo nikt nie ogląda telewizji publicznej i nikt nie płaci abonamentu. Jesteśmy numerem jeden, możecie być z nas dumni.
Ja też
My też nie płacimy.
tak, że nie, nie dobra, ja już jadę Kajman.
Spoko.
Także mam nadzieję, że to was troszeczkę uświadomi e, odnośnie tego, co się dzieje w Polsce, w Polsce, <laughs> bo, bo to nie jest Polska, tylko Polsza.
Polsza tak po rusku komunistycznie.
<laughs> Tak, nasi bracia a za wschodniej granicy na pewno już się bardzo cieszą, że już się przyzwyczajamy powoli do tej myśli. Także no, żebyście nie mieli złudzeń, żyjemy w państwie komunistycznym, czy się to komuś podoba, czy nie. Mamy władzę taką, jaką mamy. E, Niech ktoś pisze dla Tuska flaga ruska. Na pewno zobaczę fajny filmik w wykonaniu pana, który krzyczał w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie jest krzyż?
Tak, to jest ten sam pan.
Polecam. Tak. To jest...
Ładny, ładna piosenka jest.
To jest po, gościu po prostu wmiata. To, to jest naprawdę zajebisty człowiek. Mimo tego, że większość z was z niego się śmieje, ale człowiek ma ideały i widać po, nie, po wywiadzie z nim naprawdę, że człowiek ma do siebie takie zdrowe podejście. No cóż, nie, szkoda, że ludziom w naszym rządzie tego brakuje.
Nie, że... Żeby nie było, że my popieramy PiS, przynajmniej nie ja.
Nie, nie popieramy PiSu, ale gościu jest naprawdę no, godny pochwały. Mało jest takich ludzi. Szkoda, że w naszym rządzie takich ludzi nie ma.
Ja wam powiem, że nie popieram nikogo z bandy czworga.
Czekaj, Paku.
To tak niektórzy już powinni wiedzieć, kogo popieram.
Ja nie popieram ani bandy czworga, ani tego pana, który nie popiera bandy czworga. <laughs> I też te...
Ja niestety popieram PiS.
Popierasz PiS. No...
No, bo niestety teścia mam w PiSie.
Ja popieram Gutka.
Teścia masz w PiSie.
Gutek na prezydenta.
No to nie... Przecież ty nie jesteś... Przecież ty nie masz żony.
Ej, fail.
No, w e, Gutku plany
Pryzma jest pełna.
Na
Jedziemy do...
są.
jakiego prezydenta? Ja jestem za wprowadzeniem w Polsce monarchii. O, czekaj, Paku, staję ci na drodze. Nie wiem, czy wiecie, monarchia. Monarchia jest najlepsza.
Wiecie, że już...
Demokracja jest dla idiotów. W demokracji rządzi większość, a większość to idioci. To jest słynne.
Dobra, ja chcę, żeby był Gutek prezydentem, bo obiecał mi V I P a w państwie.
Premiera. Tak, tak będzie V I P.
Premier.
Immunitet dostanie.
Będzie premierem. Nie będzie tym.
Da darmowe autostrady dla Paka.
Tak ma autostradę w dom, lol.
<laughs> No, będę jeździł jedno po autostradzie, ale będzie fajnie. Uuu.
Eee, jaki fail. Ej, wiecie, że już jest pełna pryzma?
Już można, Gutek.
No ale na przyczepie się zmieści.
Oj. Ale Kajman da mi się przejechać sieczkarnią.
Sprzedamy sąsiadowi.
Oj, Kajmanero, czekajcie, to ja tam podjadę.
Proszę.
Chyba że, czekajcie,
Teraz ja mam się.
Ej, to działa tak, to działa tak.
Papachajowi zawiozę. Może Papachajowi zawiozę gospodarstwo.
Ostatnie gospodarstwo po prawej to możesz wysypać jeszcze.
No można by było.
Okej, mam pół.
To ja jadę. Zmieści się wam na tą jedną przyczepę?
No zobaczymy.
To Paku dawaj za mną.
No poczekaj, bo nie, dobra, tam.
Dobra, czekam na drodze.
Nie spodziewaliśmy się tak obfitych plonów.
No, to nas zaskoczyło w tym roku, tym bardziej, że nie posiewaliśmy nawozem, ani nie, wywozili, nie wywoziliśmy obornika.
A nie, ja w tych krzakach grałem.
<laughs> Spoko. Bez komentarza.
Co robiłeś?
Nawoziłem. <laughs>
Dobra, ostatnie gospodarstwo po prawej, ostatnie. Kurna, żebym jeszcze wiedział.
Chyba ostatnie. Nie, przedostatnie.
No czekaj.
Z tyłu są silosy obłożone oponami.
Kurde, dzięki, właśnie. <laughs> Właśnie.
Znaczy wyznaczone oponami.
Dobra, Paku, cofamy się <laughs> w rozwoju.
No a nie, to nie, to mnie nie dotyczy.
Poczekaj, tu jest, patrz, tu jest przejazd.
Paku już się nie może bardziej cofnąć. Ło!
No.
Zalagowało mnie.
Tachowanie bym zaliczył.
O matko, dobra, czekaj, Paku, zobacz.
Sieczkarnia do klepania.
Ej, a ty gdzie jedziesz, Paku? Co ty robisz?
No mieliśmy się cofać, to się cofam, nie?
<laughs> Nie tyle. Ja nie mogę. Dobra, mniejsza. Czekajcie, szukam.
W ogóle zrobili Rosja drek dla mrówki, a ja ciągnikiem jak dla krówki.
Mniejsza większość.
Nie zaczaiłem, ale spoko.
Ja też nie, ale spoko. Miało być jak dla słonia, ale dobra.
A co to jest słoń? A, dobra.
Ale wyszedł ci żart w typie konia.
Przynajmniej ja nie zarzuciłem sucharem.
Nie czepiaj się Popachaja, on nie jest temu winny.
Przynajmniej ja nie zarzuciłem sucharem.
No, dzisiaj nie twoja kolej.
No, nie, dzisiaj ja nie rzucam sucharami.
Ja też nie.
Paku, dawaj na drugi silos.
To nie był suchar, to był bardzo śmieszny żart.
Na poziomie przedszkola.
Czy w przedszkolu opowiadają swoje dzieci żarty?
Tak.
<laughs> Tak.
Wiesz, zależy do jakiego przedszkola chodzisz.
O stary, to ja nie chodziłem do przedszkola. <laughs>
Dla Tuska flaga ruska.
Ale nie śpiewaj.
Kurwa, wkręciło mi się to. Wkręciło mi się to. Lol. Dobra. Dobra, ja już pomykam na ale Paku pięknie wygląda tym swoim walmetem przyczepką.
No dawaj, dawaj, bo zaraz będę miał osiemdziesiąt procent.
Ja już jadę, już jadę, już jadę. O Boże, czterdzieści na godzinę to zakręt przede mną. Matko i córko, czy się wyrobię? Ja pierdzielę, ale jestem zajebisty.
Aby pierwszy.
Nie, puść Tomka przodem. Oj, co ja robię? Po co ja słucham?
Ja już mam homa, ja już jadę na kogutach, żeby po prostu ludzie uciekali z drogi. Po prostu, no szok.
Tak uciekają. Puść Tomka, bo ja chcę się jego John Deere'em jeszcze przejechać na wizji.
Tokio Drift, stary. <laughs> Oj, płot.
Chcesz moim John Deere'em?
Ja zaraz pełno.
To mój zapierdziela. Ha, ha, ha.
Dawaj, dawaj.
Nie wiem, czy Gutku dasz radę pojeździć moim John Deere'em, gdyż on ma limiter do niczego, jeśli, go, jeśli on w ogóle jest.
Co my to?
Będziesz musiał jedynkę, będziesz musiał
To tobie nie będzie działało.
Stop.
pie...
Zjedź na bok, Kajman. Niech ktoś wsiądzie do sieczkarni. Daj John Deere'a, daj, daj, daj!
Poczekaj, ustawię się ładnie.
No ja się ustawię.
Daj to chiński sprzedawca jaj.
No to jak widać tobie nie sprzedał.
Poproszę się mówi.
Zamknięte było.
Trochę kultury.
Wsiadaj.
To się odpala? Nie.
Nie.
Działa.
Wsiadasz i wiesz, napil... On, uru...
Wsiadasz i jedziesz do przodu.
on uruchamia silnik, jak tylko wyczuje, że kierowca jest w pobliżu. <laughs>
Na dotyk czy na obciążenie fotela? Czemu on tak szybko jedzie?
No, nie, masz pilot w kieszeni z kluczykiem i wiesz, tylko dajesz czadu. Mówiłem ci, że będziesz musiał się bawić pierwszym biegiem. Z premium tylko manual.
To jest bieda.
<laughs> Ta bieda.
Paku, odjedź, już mi jesteś niepotrzebny, wyjdź sobie.
John Deere bieda.
Dobra, bo kończymy powoli.
Akurat
Także subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie w górę. No, coś jeszcze bym powiedział?
tak, nie w dół, chociaż krytykujcie, tylko krytykujcie, wiecie,
Chociaż krytyki takie...
Zdrowa krytyka jest dozwolona.
tak, konstruktywna przede wszystkim.
Konstruktywna krytyka właśnie. A nie.
Ale masz.
Kochajcie mnie.
<laughs> Spoko.
Paku jest ciepły.
<laughs> O Boże.
Rozpalony.
Ej, on lubi.
Dobra, to by chyba było na tyle. Widzimy się kiedyś tam, może w przyszłym tygodniu.
Tak. Pozdrawiamy, pozdrawiamy naszych widzów.
Teraz było tak długo,
A właśnie.
Pozdrawiamy naszych widzów.
dlatego że Paku był chory.
Możecie, możecie nam powiedzieć, co chcecie widzieć potem.
No właśnie. No właśnie.
Co tak dokładnie.
Dobra, ja, ja mam pozdrowienia dla... Y, y, dla Makleka.
Lol.
Dla Gutka.
Dzięki, <laughs> wzajemnie.
<laughs> Dla Kajmana.
No ja cię nie
Dla
No.
pozdrowię.
Maćkosa. Dla Gumy. <laughs> Dla Popachaja.
Dla Klaudii, dla Klaudii
Zaraz pół te...
Dla Karo...
drugi raz.
Ja mam dla Karoliny, ja mam dla Karoliny.
Pół te... <laughs>
To może szybciej będzie, jak pozdrowimy wszystkich użytkowników naszego T S a.
Dla, Ka- dla Karoliny.
Dla, Kal... dla Kalori...
Nie, wtedy nie będą czuli się wyróżnieni.
Dla Karoliny z dedykacją.
No i...
<laughs>
Pozdro dla tych, co wchodzą na administrację.
Dla, dla Klaudii z dedykacją.
Pozdro dla tych, co wbijają na administrację. Dokładnie. I wszystko wiadomo.
No.
Nie, te, dla Kamila nie pozdrowień.
Dla którego?
Dla twojego brata.
Dla Kamila.
O, wie, naraziłeś mi się tym, w tym momencie.
Jak tobie, przecież to twój brat.
No właśnie.
<laughs> Ojej.
Ja pierdziel. Masz przerypane.
A słyszeliście kiedyś śmiech dziecka z Downem?
Po szkole, po szkole, tak. Po szkole za garażami.
Jeżeli nie, Paku, powtórz.
<laughs>
<laughs>
Mniej więcej tak to brzmi.
To, to drugie to już nie jest śmiech, <laughs> to był mój śmiech.
Dobra.
Nie, to dalsza kontynuacja.
Tak, tylko po kolejnej drugiej.
To chyba kończymy. Miało być piętnaście minut, wyszło pewnie z pół godziny. Tomek miał włączyć stoper, pewnie nie włączył.
My wszyscy mamy downa.
Nie włączyłem, lol, bo ktoś do mnie napisał S M
No.
Gutek ma hifa.
S a. O, o właśnie, pozdrawiam Karo- tą Kingę, tak, przede wszystkim.
Nie mam psa. <laughs> Koniec. Dobra, mam jamnika, żartowałem. Kończymy.
Pozdrawiamy siostrę Pak.
Gutek ma hifa.
Aha, i wesołego jajka bym zapomniał.